Finansowa Płotka. Inwestowanie, oszczędzanie, chudoba.
Cześć. Dziś porozmawiamy z Rafałem Sułowskim z kanału Krypto Blogger. Facet zajmuje się kryptowalutami, ale nie tylko. Cześć Rafał.
Cześć, cześć, jak życie? Dziękuję za zaproszenie.
Powolutku leci. Dzięki, że się zgodziłeś, bo ogólnie tutaj krypto, srebro powiązane tematy.
Mhm.
I na dzień dobry, żeby <laughs> było troszkę pikantnie, od razu pytanie. Przekonaj mnie, dlaczego mam kupić krypto, a nie srebro?
Mm. No, krypto, srebro, powiązane tematy. Na pewno jesteśmy po jednej stronie barykady. Dlaczego krypto, a nie srebro? Wiesz, mi się wydaje, że w ogóle nie trzeba tutaj podejmować żadnej decyzji, że to albo to jest lepsze. Obydwie inwestycje myślę, że są wartościowe. Są po prostu odmienne. To są inne aktywa. Srebro dobrze radzi sobie. Srebro jest tak zwanym złotem na dźwigni, czyli w momencie, kiedy złoto rośnie, to i srebro rośnie, tylko że bardziej. Kiedy złoto spada, to srebro również spada, tylko że bardziej. Więc w czasach kryzysu, w czasach niepewności to właśnie złoto się umacnia. Dlatego myślę, że srebro w obecnych czasach jest dobrą inwestycją i też mam ekspozycję na srebro. Drobną ekspozycję, bo jednak jestem kryptofanem, więc więcej inwestuję w kryptowaluty. No z drugiej strony krypto jest na pewno bardziej ryzykowne. Jeżeli ktoś inwestuje w krypto i nagle zainwestuje w srebro, to wiesz, tam spadki na poziomie 0,5%, no to jest śmieszne, bo na krypto mogą być takie sytuacje, że budzisz się rano i nie masz połowy pieniędzy. <laughs> Więc to jest kompletnie inny rynek.
Wolę się obudzić rano i mieć dwa razy więcej pieniędzy <laughs> na krypto.
Ale tak też jest.
Te poranki bardziej lubię.
<laughs> No, takie są zdecydowanie lepsze. Lepszy początek dnia. I takie też są.
Ustalili żeśmy, że warto mieć krypto, warto mieć srebro. No i powiedzmy, ogląda nas, słucha nas laik i wprowadź go na ten rynek krypto. Co on ma po kolei zrobić, gdzie konto założyć, w jakim portfelu.
Podstawy.
Tak, taki powiedzmy w kilku zdaniach, żeby poruszyć temat, a jeśli będzie zainteresowany, no to odsyłam na twój blog, gdzie już pokierujesz go i zgłębisz temat, w co warto dokładnie i tak dalej, ale po prostu, żeby przedstawić, że jest taka alternatywa, no bo wiem, że tak jak ty, jak i ja, no to podstawowa nasza dewiza dywersyfikacja.
Tak.
Więc no, moim zdaniem tą ekspozycję na krypto zawsze warto mieć, nawet to parę procent. Ja troszkę inaczej podchodzę niż ty, większa ekspozycja na srebro, złoto niż na krypto, ale też mam w portfelu, więc poprowadź tutaj naszego widza, słuchacza, co ma robić facet, który ogląda to i w ogóle nie wie, o co chodzi i gadałem tylko o tym, że
Mhm. Mhm. Okej, czyli kompletnie początkujący. Myślę, że w ogóle na kanale mam playlistę dla początkujących, więc tam są takie podstawowe tematy, jak założyć sobie portfel kryptowalut, z jakich giełd korzystać. Założyłbym na sam początek konto na 3 giełdach przynajmniej i zweryfikował to sobie, zweryfikował te konta. Po co na 3? Po to, że różne kryptowaluty są dostępne w różnych miejscach i wtedy masz większy dostęp do kryptowalut i na przykład jeżeli znajdziesz coś ciekawego, co chciałbyś kupić, możliwe, że to nie będzie dostępne na twojej giełdzie i nagle nie możesz tego kupić, a weryfikacja będzie trwała 10 dni i możesz się po prostu spóźnić. Więc warto mieć konto na kilku giełdach, warto mieć konto w euro, dolarach i złotówkach. Jeżeli ktoś nie ma konta walutowego, to też powinien sobie założyć, bo dużo łatwiej wejść w rynek kryptowalut, mając konto w euro albo dolarach. Tutaj, jeżeli chcemy kupić kryptowaluty za złotówki, jedyną sensowną opcją jest Kanga Exchange, taka giełda, ale no ja korzystam z wejścia w rynek krypto w euro, ponieważ korzystam z giełd, które mają najniższe prowizje. Każda giełda ma prowizję, nie? I są takie, które mają dość duże prowizje, a są takie, które mają praktycznie zerowe. I taką giełdą, którą ja polecam, jest Bitvavo. To jest holenderska giełda, która ma zerowe prowizje i właśnie tak naokoło wysyłając pieniądze na Bitvavo, a później na giełdę, z której chcę korzystać, omijam opłaty. I tam wiesz, może przy 1000 zł to nie będzie jakiś duży koszt, ale przy większych sumach to się zbiera. Jeżeli chciałbyś na przykład kupić bezpośrednio pieniądze na Binance, która jest moją główną giełdą, no to jeżeli chciałbyś wpłacić 1000 zł, no to zostanie ci z tego 970. No ja bym wolał, żeby mi zostało 1000, więc to są takie niuanse. Co jeszcze? No na pewno zrozumieć, w jaki sposób to działa. Podstawy, czym jest Bitcoin, czym jest Ethereum, wejść sobie na CoinMarketCap. O, to jest też fajne na początek, zainstalować aplikację CoinMarketCap, CoinGecko. To są takie listy, na których mamy kryptowaluty według ich kapitalizacji, czyli największa, potem mniejsza i tak dalej, do coraz mniejszych kryptowalut. Tam możemy sobie je grupować, takie, które dotyczą na przykład jakiejś tam technologii, które dotyczą metaversu, które dotyczą płatności, bo są też kryptowaluty w różnych Mówi się kryptowaluty, kryptowaluty, ale kryptowaluta kryptowalucie nierówna, bo one są w bardzo odmiennych branżach. Tutaj technologia, która jest pod kryptowalutami, czyli ten blockchain, to ona jest ta sama, aczkolwiek to, co jesteśmy w stanie zbudować na tej technologii, jest inne. Tak samo jak w internecie. Internet jest siecią, a w internecie możemy tworzyć różne aplikacje, różne strony internetowe, no nie? Różne komunikatory.
Mhm.
Jest mnóstwo technologii, które na niej są zbudowane.
Fajnie, fajnie to wytłumaczyłeś. A powiedz jeszcze o portfelach sprzętowych może, co byś polecił kryptowalut, bo rozumiem, że kupujemy i bezpieczniej jest te kryptowaluty nasze trzymać na portfelu.
Tak, no najbardziej popularny jest Ledger i Trezor.
I teraz twoje.
Czy najbezpieczniej? No teoretycznie tak. Aczkolwiek ja myślę, że dobrze mieć krypto w różnych miejscach. I możesz mieć trochę właśnie na portfel.
Znowu dywersyfikacja.
Tak, znów dywersyfikacja. No bo co jeżeli zgubisz ten portfel? No wiesz, no różne rzeczy się zdarzają, nie?
Mhm. Super podejście.
Albo no niech ci ktoś ukradnie ten portfel. No, najlepiej mieć w różnych miejscach krypto, ale tak, jeżeli mówimy o portfelach fizycznych, no to Ledger i Trezor.
Mhm.
Zresztą też zależy, jak podchodzisz do rynku. Bo jeżeli kupisz sobie kryptowaluty i w ogóle nie chcesz się interesować tym rynkiem, zainwestować długoterminowo, zapominasz o tym, portfel sprzętowy jest najbardziej ok, bo wtedy sobie przesyłasz tam te krypto i one mogą leżeć w szafeczce przez 5 lat. Ale jeżeli na przykład chcesz się interesować kryptowalutami i podejść do tego bardziej od kąta spekulacyjnego, co teraz będzie bardziej rosło, co mniej będzie rosło, no to łatwiej jest mieć na wielu różnych giełdach drobne środki w wielu portfelach, bo też masz portfele wyszukiwarkowe i na przykład coś tam na portfelu sprzętowym i po prostu manewrować tymi pieniędzmi jest dużo łatwiej.
Mhm. Okej. A powiedz mi, bo wspomniałeś o tych kryptowalutach, które mają pokrycie jakieś, a drugie są zwykłym żartem. Wymień powiedzmy trzy takie kryptowaluty, co według ciebie trzeba mieć w portfelu, a i kolejne trzy, których trzeba unikać, a gdzieś tutaj o nich słychać i wiesz, że ludzie na tym spekulują.
Te, które są żartem, niekoniecznie jest tak, że nie warto ich trzymać, bo na nich też można dużo zarobić. Na takie najbardziej znane, żartowe, memowe.
Ale wiesz co, może podejdźmy z tej strony do tego, że to jest zwykły laik i on tam, wiesz, nie będzie kupował, sprzedawał tych kryptowalut.
No.
Wchodzi ktoś, powiedzmy, na giełdę, kupuje te kryptowaluty, no i co ma kupić? Z myślą, że już nie będzie na tym spekulował.
No to najłatwiejszym rozwiązaniem na pewno będzie Bitcoin, Ethereum. To są dwie takie najmocniejsze krypto na rynku i Myślę, że one w perspektywie czasu będą się umacniać. Zresztą nie widzę powodu, dla którego ten cykl miałby być inny niż poprzednie, a Bitcoin pokazuje taką swoją powtarzalność cykli. Bez przerwy są bańki, bez przerwy są bańki. Hossa, bessa, hossa, bessa, takie krótkoterminowe, które nie są zauważalne na rynkach konwencjonalnych.
Mhm.
Więc tak, jeżeli nie chcesz się interesować tym, no to właśnie Ethereum, Bitcoin, Cardano jest dobrym wyborem, Polygon Matic, Avalanche.
A
Jest dużo tych kryptowalut, które naprawdę są dobre. Z tego, co wymieniłem, Cosmos, czyli Atom. Myślę, że Cake jest dobrym wyborem.
Polka, Litecoin, portfel.
Jest kilka takich ciekawych. Myślę, że Polka jak najbardziej. Litecoin nie przepadam. Z Litecoina czasami korzystam, żeby zrobić przelewy, ale ja jestem na rynku od 2017 roku i wtedy to założyciel Litecoina na samej górce sprzedał całe swoje udziały Litecoina, więc pamiętam. Pamiętam i nie jestem fanem.
Dobrze, dobrze, że mówisz, to będę sprzedawał.
Ale też wracając do tego, co na początku zacząłem mówić, to te coiny, które są często żartami, one niekoniecznie są złą inwestycją. Tak jak na przykład najbardziej dwie znane kryptowaluty memecoiny, Dogecoin i Shiba Inu. To są kryptowaluty, które przyciągają uwagę takiego zwykłego człowieka, ulicy, tak to się mówi. Nie inwestują w to instytucje, tylko inwestują ludzie i kompletnie wykresy wyglądają inaczej niż na przykład wykresy Bitcoina i Ethereum, bo to są wykresy emocjonalne. Wiesz, coś rośnie i ludzie wtedy zaczynają się w to pakować. I widać na nich taką cykliczność, że wykres jest prosty, potem jest bańka, prosty, bańka, prosty, bańka. I są dwa coiny, na których można zarobić dobre pieniądze, właśnie kupując je na tych spadkach. Więc tak, to, że żart, to niekoniecznie znaczy, że z tego nic nie będzie.
I tu chyba płynnie. Aha, i tu chyba płynnie przechodzimy do Elona Muska, bo moim zdaniem on może troszkę spekulować tymi swoimi tweetami na tych płytkich kryptowalutach, że tak powiem.
Aha.
I tak od razu mi się nasuwa porównanie do JP Morgan, gdzie mamy tutaj na srebrze jakieś spekulacje, a tutaj ja wysunę teorię, że Elon na kryptowalutach sobie coś tam spekuluje.
No.
Co ty o tym myślisz w ogóle?
No jest taka możliwość. Jest taka możliwość, no. No gdyby robił coś takiego na jakimkolwiek innym rynku, to by poszedł siedzieć, bo
Dokładnie.
nie można takich rzeczy robić, ale to jest jeszcze wolna Amerykanka, dziki zachód.
No krypto jest bardzo specyficzne i myślę, że możliwe, że robi coś takiego. Nie wiem.
Mhm. Cyklach Bitcoina.
Na początku kiedyś tak myślałem sobie, że nie, że to jest taki człowiek, który on ma swoje ideały, nie?
Jak?
On chce zmienić świat, więc on by czegoś takiego nie mógł zrobić. Ale z drugiej strony sobie pomyślałem, żeby osiągnąć wielkie cele, potrzeba dużych pieniędzy, więc może to jest po prostu droga do celu.
Czemu nie?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia i nikt ci nie powie, czy on na tym zarabia, czy nie zarabia.
No chyba.
No, dużo takich głosów się pojawiło i ostatnio jest grzeczny. <laughs> Nie publikuje tyle, co kiedyś, ale na przykład w sklepie Tesli możemy tam kupić sobie jakieś pierdoły za Dogecoina.
No to ciekawe. Wracając jeszcze do Bitcoina, mówiłeś o cyklach Bitcoina i powiedz, twoim zdaniem w którym miejscu znajdują się? Czy już mamy tą górkę, o której wszyscy tam czekają, mówią, że jeszcze to urośnie do września, czy już jednak minęło to i teraz czekamy na kolejne 4 lata?
Myślę, że nie. Myślę, że wszystko wskazuje na to, że ten cykl jeszcze się nie skończył, ten cykl wzrostowy. Jest taka teoria wydłużających się cykli, że każdy z tych cykli, każdy kolejny jest dłuższy od poprzedniego, a zwrot z inwestycji jest mniejszy. One się tak wydłużają. I według tej teorii, no jeszcze właśnie ten cykl się nie skończył. Potwierdzają to też portfele dużych inwestorów, które widać, że trzymają bitcoina, cały czas skupują. Jest coraz więcej użytkowników sieci. No, wszystkie dane on-chain wskazują na to, że to nie jest koniec wzrostów, a myślę, że jesteśmy w takim miejscu, w którym właśnie będzie rozpoczynał się kolejny bull run, czyli kolejne wzrosty.
I nie myślisz, że znowu pojawiające się te duże inwestycje z dużym kapitałem, banki, mamy tych powiedzmy wielorybów coraz więcej, a jednak tego bitcoina, już mówię o samym bitcoinie, no ograniczona ilość jest i że nie dojdziemy do tej granicy, gdzie tu już spekulacja znowu zacznie rządzić nam giełdami, a nie taki, no powiedzmy, zjadacz chleba ty czy ja, który tam sobie ciuła i dokupuje po setnych procenta bitcoina. Pytanie brzmi, czy duże instytucje mogą spekulować rynkiem bitcoina?
Oczywiście.
Bo oni, z tego co wiem, to cały czas powiększają swój portfel i dokupują. I w pewnym momencie ta przewaga będzie tak duża, że będzie po prostu duże ryzyko spekulacji i tak jak mówiłeś, czemu nie?
Tak. Tak. No jasne, no duże instytucje Manipulują wszystkimi rynkami, a rynek kryptowalut jest rynkiem dość małym, więc łatwo nim manipulować. Jak najbardziej. I to też jest widoczne na wykresie, że wiesz, no na początku były takie pionowe wzrosty, nie? Tam w tym nie było zarządzania ryzykiem, w tym po prostu były same emocje, ludzie właśnie, którzy nigdy nie inwestowali, po raz pierwszy, wiesz, zaczęli zarabiać i to też, wiesz, to super rosło, więc nikt nie chciał wyjść z tej inwestycji, nie potrafił w ogóle wyjść z inwestycji, dlatego ludzie zarabiali fortuny, potem wszystko tracili.
Mhm. Mhm.
Aczkolwiek widać obecnie, że ten wykres Bitcoina jest taki coraz bardziej płaski, nie? Już nie ma aż takich, wiesz, wielkich wahań jak na początku. Oczywiście kapitalizacja też jest większa, ale widać, że tu są gracze, którzy już zarządzają ryzykiem, którzy regularnie wyciągają zyski, sprzedają i dlatego ten wykres już nie jest taki jak kiedyś. Ale jasne, no, rynek kryptowalut jest bardzo manipulowany i jeżeli chodzi o manipulację, już nie z perspektywy tam instytucjonalnej, tylko z perspektywy ludzi, którzy próbują nas wykorzystać, też jest dużo zagrożeń. Jest dużo projektów, które są zwykłymi oszustwami i są w swojej esencji stworzone tylko po to, żeby zarobić. Więc trzeba uważać, trzeba uważać. Właśnie to też jest dla początkujących ważne, żeby na początku zrozumieć, jakie są zagrożenia, jaka odpowiedzialność leży na inwestycji w kryptowaluty, ponieważ jeżeli, wiesz, korzystamy z inwestycji gdzieś tam w banku, odkładamy sobie pieniądze na lokatę, no to tutaj jest bezpieczeństwo tych pieniędzy leży po stronie banku. No i to bezpieczeństwo, no to wiesz, to już jest temat w ogóle kompletnie inny do dyskusji, ale wiesz, no to bezpieczeństwo, jeżeli gdzieś wyślę te pieniądze w złe miejsce, co raczej jest mało prawdopodobne, to jest jakaś tam szansa, że je odzyskam. Jeżeli na przykład na blockchainie wyślesz kryptowaluty do portfela jakiegoś błędnego, pomyli ci się jedynka z dwójką i gdzieś po prostu wyślesz to w chmurę, to już tego nigdy nie odzyskasz. Więc też jest takie, wiesz, zagrożenie, że musisz być odpowiedzialny, musisz dokładnie, nie możesz popełniać błędów, nie?
A powiedz mi, bo teraz może poruszymy zagrożenie całkiem z innego poziomu. Mianowicie chciałbym poruszyć temat giełdy byłej BitBay, obecnie Zonda.
No.
I powiedz mi, co się dzieje z panem Suszkiem?
Nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje z panem Suszkiem.
Bo tak,
Wiem, że słyszałem, że zaginął, ale nic mi
No ale może zostawmy ten temat.
Mhm.
Nie będziemy tutaj spekulować do luźniejszych tematów, żeśmy przeszli. To może od razu z pana Suszka skoczmy na panią Dodę.
No, no, no.
O co chodzi z tym sprzedawaniem kawałków ciała, czy <laughs> wytłumacz jakiś czas temu.
Nie wiem. Nie, to jest właśnie też w krypto jest, wiesz, no tyle się zmienia, że ja czasami mam takie wrażenie od rana do wieczora siedząc i analizując ten rynek, że ja stary nic nie wiem. Że tyle po prostu jest nowych jakichś informacji, nie da się za tym nadążyć. Jest 18 tysięcy kryptowalut i jest mnóstwo, o których ja nigdy nie słyszałem. Wczoraj rozmawiałem z kolegą i on mi zasugerował jedną krypto i mówi, że to jest spoko. Ja chłopie nigdy o tym nie słyszałem. Zrobiłem analizę i jestem mega fanem, zainwestowałem. Ale no to jest bardzo, bardzo duży rynek. Mały, ale duży.
Ale ja ze swojego przykładu mogę powiedzieć, jak Polka wchodziła i też chciałem kupić i gdzieś tam przetrząsnąłem dwie giełdy, gdzie byłem zarejestrowany, no i nie można było.
No.
I dopiero gdzieś tam na Binance musiałem konto założyć i dopiero.
Widzisz?
No i właśnie, a tak żeśmy mówili, że te wczesne projekty dają najlepiej zarobić, jeśli mają jakieś podstawy.
Dokładnie. Tak.
Dobra, słuchaj, a co myślisz tak w ogóle już, no abstrahując od kryptowalut, co się dzieje z dolarem, z tym, co się dzieje na świecie?
Mhm.
Czy ty nie uważasz, jak niektórzy twierdzą, że nadchodzi nowy porządek świata, że troszkę to wszystko będzie przewartościowane?
Hmm.
I czy to nie jest szansa do kryptowalut, że ludzie gdzieś będą szukali tego schronienia, oprócz według mnie srebra i złota, gdzieś pojawi się ten rynek krypto?
Mhm. To jest bardzo długi, głęboki temat. I to jest, patrz, Bitcoin nigdy nie przeżył takiego prawdziwego kryzysu finansowego. Bitcoin powstał w 2009 roku, a ostatni kryzys mieliśmy w 2007-2008. Więc tak naprawdę nie mamy podstaw do mówienia, w jaki sposób on się zachowa. Wiemy, jak się złoto zachowywało, no nie? W kryzysach. Wiemy, jak się zachowywały akcje. Bitcoin nie wiemy, więc ciężko tutaj, ciężko powiedzieć. Aczkolwiek myślę, że teraz na przykład, kiedy zaczęła się wojna na Ukrainie, to na Bitcoinie był taki bardzo mocny spadek i zaraz powrót do nawet wyżej niż przed tym spadkiem, do poziomów wyższych niż przed spadkiem. Więc Bitcoin bardzo ładnie się zachował, tam był duży popyt na tych spadkach. Więc myślę, że na pewno nie można powiedzieć, że będzie właśnie takim wirtualnym złotem, ale w związku z tym, że jest bardzo łatwy dostęp do bitcoina, możesz sobie kupić bitcoina za 100 zł, Każdy może to zrobić, a jeżeli właśnie ludzie by próbowali przetrzymać wartość swoich pieniędzy w czasie, to może to będzie właśnie jedna z takich alternatyw. No na pewno nie myślę, że powinno się trzymać wszystkie pieniądze w bitcoinie, bo to jest niemądre, mocno niemądre.
Mhm. Nie wiem, czy słyszałeś ostatnio wypowiedź przewodniczącego parlamentu rosyjskiego sprzed kilku dni.
No.
I on właśnie zasugerował, że będą odchodzić od dolara i rubel rosyjski może mieć pokrycie w złocie lub właśnie w bitcoinie.
Tak. W bitcoinie powiedział, okej.
To w ogóle szok.
To bym nie chciał.
Tak.
To bym nie chciał, żeby na przykład Rosja była pierwszym krajem, który zaczyna korzystać z bitcoina, ponieważ no, nie chcemy takich ludzi. Nie chcemy, żeby bitcoin był, wiesz, wykorzystywany na przykład do obejścia sankcji, które są nakładane na Rosję, nie? Bo to mogłoby spowodować, że z całego świata zaczęłyby być tworzone pewne prawa, regulacje, które ograniczyłyby rozwój tej technologii i to byłby bardzo duży cios dla kryptowalut.
Mhm. Mhm. Ale zobacz już, abstrahując nawet od samej Rosji i tego, co tam robi, że już ten bitcoin, te kryptowaluty przebijają się gdzieś do świata zwykłego zjadacza chleba.
Mhm.
Gdzieś tutaj jakieś fundusze wchodzą, duże banki, gdzieś tutaj ten Musk o tym pisze, że to już nie jest jakaś śmieszna waluta, z której każdy się nabija i mówi, że wyłączą ci prąd i jesteś biedakiem, tylko już teraz coraz więcej się o tym mówi i to mówią no, ludzie naprawdę z potężnym kapitałem, więc może jednak no, warto to parę procent swojego portfela zainwestować nawet pod kątem tych wszystkich wypowiedzi.
Tak. Tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak. I często przeciwnicy krypto mówią, a, że to jest bańka, że to jest bańka. No tak, to jest bańka technologiczna, tylko widzisz, ona już pękała niejednokrotnie. I nawet jest taka strona internetowa, która liczy, która spisuje za każdym razem, kiedy ktoś pisze, że Bitcoin umarł i już nigdy się nie podniesie i oni tam to, wiesz, robią screeny i to wrzucają i wiesz, i to jest od momentu, kiedy Bitcoin był warty 3 dolary. I wiesz, i jest taka cykliczność, że jest bańka, ona pęka, ale później to wszystko zostaje skupowane i wchodzą na rynek i instytucje, tak jak mówisz, no myślę, że w ogóle, wiesz, my dyskutujemy o kryptowalutach i tutaj jest duży potencjał spekulacyjny, ale kryptowaluty nie zostały wymyślone po to, żeby na nich, wiesz, na nich zarabiać, na tych memecoinach, tylko chodzi o technologię, która jest pod kryptowalutami, o blockchainie. I to jest najważniejsze. To jest moim zdaniem coś, co po tym kryzysie, który obecnie nadchodzi, moim zdaniem, To będzie motor napędowy rozwoju gospodarek światowych, tak jak do tej pory przez ostatnie 30 lat był internet. To blockchain właśnie będzie takim nowym internetem w nadchodzących latach.
Mhm. Podzielam twoje zdanie. Powiedz mi jeszcze tak na koniec, bo na początku wspomniałeś, że też masz ekspozycję na srebro troszkę.
Mhm.
Jakiego tego srebra kupiłeś? <laughs>
Ile tego srebra kupiłem? Nie, no nie mam
Nie, jaki rodzaj, wiesz? Czy fizyczne srebro, statki, monety?
Nie, nie fizyczne srebro. Nie kupiłem fizycznego srebra. Jestem amatorem w sumie w inwestowaniu w kruszce. Złoto kupiłem kangura.
Mhm.
A jeżeli chodzi o srebro, to kupowałem papierowe do tej pory i po rozmowie z tobą właśnie przymierzam się do kupna bulionówek.
No super. Słuchaj, Rafał, no na dzisiaj chyba skończymy. Dzięki za rozmowę. Ja jeszcze raz polecam kanał Rafała Krypto Blogger.
Dziękuję ci bardzo za zaproszenie.
Super kanał.
Super kanał.
No i tyle na dzisiaj. No.
Skojarzyło mi się od razu. Super partia.
<laughs> Nie, no może nie brnijmy w to.
<laughs> Kto widział, ten widział.
<laughs> Okej.
<laughs>
Dobra, dzięki za dzisiaj. No cześć.
Dzięki, cześć. Do usłyszenia, trzymaj się.